Dzień dobry. Zaczynam takie małe, ja nie wiem jak to nazywać, to nie będą wywiady, bo ja sama będę rozmawiać, ale będę opowiadać o sobie i o mojej powieści, bo wiele ludzi od czasu do czasu mnie się pyta, dlaczego w ogóle zaczęłam pisać o Polsce. Przecież jestem z Australii i pisałam sztuki, a dlaczego zaczęłam czytać powieści o Polsce? Przygotowałam e, odpowiedź i mam nadzieję, że to będzie Was ciekawić. E, później e, co tydzień będę puszczała coś o, o, o mojej powieści. To jest pierwszy tom, który wyszedł w zeszłym roku i zobaczycie go chyba w księgarniach wszędzie. Więc przepływają przeze mnie wpływy pięciu kultur. Pięciu. Polskiej, litewskiej, rosyjskiej, angielskiej i australijskiej. A do tego urodziłam się w Szkocji, bo na Londyn akurat spadały bomby. W latach sześćdziesiątych w Australii studiowałam psychologię, historię i anglistykę. Żaden historyk na Uniwersytecie Sydnejskim nie prowadził wykładów o Europie Wschodniej, która mnie specjalnie interesowała. Jako studentka magistralna z psychologii w latach siedemdziesiątych, napotykając profesorów przeważnie o orientacji marksistowskiej, z moim polskim pochodzeniem wycofałam się. Wróciłam do mojej pierwszej miłości, którą rozwinęłam jeszcze w szkole. Teatr. Kolejne studia i dwadzieścia lat jako dyrygent szkoły teatralnej i dramatopisarz o kłopotach e, młodzieżowych w Australii <clears throat> nie dały jednak zapomnieć o Polsce. Dwie podróże, kiedy sama przyjechałam w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym, a z synami i mężem w osiemdziesiątym szóstym roku, wzbudziły na nowo pragnienie poznania i zrozumienia Polski.
Wiedziałam, że napisanie powieści o niej kiedyś przyjdzie, ale będę musiała poczekać. Przetłumaczyłam z polskiego na angielski rodzinny pamiętnik. I to było dla mojego brata i dla siostry, którzy orientują się bardzo Polską, ale nie, nie mówią po polsku. Był zaczęty przez pradziadka w Rosji w tysiąc osiemset pięćdziesiątym trzecim roku, a, a skończony był przez moją babcię w Australii w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku. W dwa tysiące czwartym roku wraz z mężem rozpoczęliśmy nowe przedsięwzięcie – odkrywanie swoich korzeni. Podróżując do Litwy, do Rosji i ponownie do Polski. Długo się przygotowywałam do pisania tej powieści. Szukałam odpowiedniej struktury. Zwiedzałam miejsca, o których mogłabym pisać. Lata praktyki w pisaniu tragikomicznych dialogów sprawiły, że nauczania się pisania prozy to było wyzwaniem. Musiałam też e, pisać prozę, gdzie historia nie przetłoczy psychologiczne przeżycia moich postaci. Pisanie tomu pierwszego zajęło mi pięć lat. Zdecydowałam rozpocząć powieść od okresu przed wybuchem wojny pierwszej na Litwie i w Polsce, by pokazać ówczesne życie i kontrast, co jest bardzo ważne w pisaniu. Kontrast, co miało nadejść w ciągu czterech lat wojny i rewolucji. Zdecydowałam, że moje postaci mieszkające po obu stronach frontu wschodnie, wschodniego, w Polsce, na Litwie i w Rosji, oraz jedna postać, siostra mojej babci, ucieka do Ameryki. Dobrałam głównych bohaterów, aby też aby pokazywali różne punkty widzenia i stopniowy postęp ku niepodległości Polski i Litwy w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku.
Musiałam się trzymać e, się w ramach historycznych i wojskowych oraz emocjonalnych doświadczeniach rodzinnych. Więc, ale dialogi i opisy są y, z mojej wyobraźni. Ale trzymałam się faktów historycznych i rodzinnych. Pisałam po angielsku dla australijskiej publiczności, która nic nie wiedziała o Polsce, ani o Wschodnim Froncie. O Zachodnim Froncie jest zawsze ogromna ciekawość i napisano setki książek w Australii, Anglii i Stanach Zjednoczonych. Ale dzięki komentarzom australijskich czytelników przeniosłam moją książkę do Polski. Kiedy redaktor naczelny warszawskiego wydawnictwa przeczytał ją po angielsku, od razu zaproponował trylogię. Pierwsze tłumaczenie na język polski wykonano w pośpiechu i nie uchwycono wiele niuansów w moim angielskim. Drugie tłumaczenie, nad którym ja pracowałam z daleką kuzynką Izą Rodowicz, trwało zbyt długo i straciłam <laughs> wydawnictwo. COVID zatrzymał, zatrzymał mnie w Australii, a w tym czasie znaleziono nowego wydawnictwa. Kiedy już pisałam tom drugi, jest oparty na karierze politycznej mojego dziadka, Jerzego. On zaczął studia prawnicze w Petersburgu. On był z Warszawy, ale właśnie został w Polsce, w Rosji w czasie pierwszej wojny światowej. I tam poznał moją babcię, która pochodziła z Litwy. Um, opisuję w tomu drugim jego międzywojenną karierę w Polsce. A teraz piszę trzeci tom. Akcję obejmującą polską kampanię wrześniową e, i pan, państwo podziemne, upadek Francji oraz bitwę o Anglię w powietrzu, kiedy mój ojciec służył jako polski pilot. Ponownie muszę tylko trzymać się faktów rodzinnych, by znaleźć dramat. Myślę, że już dosyć na dzisiaj i bardzo dziękuję. Do zobaczenia.